Witam, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę, żeby Wam opowiedzieć chwilę o następnym olejku, który warto mieć u siebie w domu. A jaki to będzie olejek? Będzie to olejek z kategorii olejków cytrusowych, a między innymi olejek bergamota, czyli olejek zielonej pomarańczy. Jest to olejek, który ma działanie antybakteryjne, antyseptyczne, łagodzące, przeciwzapalne, świetnie działa na depresję, podnosi nam nastrój, a więc ma szereg naprawdę, naprawdę zastosowań. E, tak jak powiedziałam, łagodzi depresję, zmęczenie, brak apetytu, poczucie bezradności, cięż, często nas to dopada, a między innymi teraz w takiej sytuacji, jak się znajdujemy. A ten olejek y, naprawdę przywróci nam chęć do życia. Po takim już tygodniowym zastosowaniu zauważycie u siebie, że jak poczujecie ten zapach, piękny, cytrusowy zapach, to wytworzy się wokół Was taka otoczka i pełnia życia. Będzie się chciało nam żyć. A więc działa dobrze właśnie w stanach depresyjnych, kiedy jesteśmy przytłoczeni, warto jest zastosować olejek bergamotę. Zwalcza również infekcje. Co to znaczy? Olejek z bergamotki ma zastosowanie w bardzo dużo kosmetykach, przede wszystkim infekcje, mówię tutaj o infekcjach skóry, do mycia skóry, na przykład ogranicza namnażanie się bakterii i grzybów. Jest obecny w nim linolol, chroni przed rozwojem patogenów, a więc możecie zauważyć w składzie niektórych kosmetyków, które są do skóry, takich można powiedzieć leczniczych, zauważycie, że w składzie będzie olejek eteryczny z bergamoty. Co również, również wspomaga trawienie. Olejek bergamotowy ma właściwości łagodzące oraz pobudzające wydzielanie soków trawiennych, a więc ułatwia nam też procesy trawienne. Następne jego właściwości to łagodzi nastrój i niepokój. A więc tak jak mówiłam, sprawdza się w stanach depresyjnych, ale również redukuje nam ilość nagromadzoną w naszym ciele, w naszym umyśle stresu i niepokoju, a więc ma to działanie odprężające, jest świetnym, naturalnym lekiem na niepokój, a więc można jak najbardziej go dyfuzować w pomieszczeniach tak około godziny, kiedy chcemy poczuć takie rozluźnienie, a więc mm, łagodzi napięcie, niepokój i zmęczenie, a więc Ja stosuję bergamotkę w różnych kompozycjach. E, dzisiaj też miałam właśnie olejek bergamotowy, do tego dałam pomarańcze i grejpfrut i przychodzi chęć takie, takiego ożywienia i że chce się żyć. Ym, Również zauważycie, że odświeża i dezodoruje powietrze. Olejek z bergamotki przeciwdziała rozwojom różnych zarazków, które odpowiadają za nieprzyjemny zapach, woń na przykład ciała. A więc też może zdarzyć się, że będziecie zauważać, że jest w składzie różnych dezodorantów, antyrespiro-, anty, dezodorantów, a więc też ma właśnie te działanie kosmetyczne. Również przy dbaniu o higienę jamy ustnej usuwa bakterie z jamy ustnej, chroni zęby przed powstaniem próchnicy i ubytków. Znajduje się też w różnych naturalnych płynach do płukania jamy ustnej. Możemy sami stworzyć sobie taki płyn do płukania jamy ustnej. Wodę bierzemy destylowaną, butelkę na przykład trzysta mililitrów, do tego dodajemy kilkanaście kropli olejku bergamotki, około, nie, przesadziłam, nie kilkanaście, około pięciu, sześciu kropli wystarczy, bo on jest dosyć intensywnym, mocnym, skoncentrowanym olejkiem eterycznym, a więc wystarczy to przed każdym użyciem wstrząsnąć porządnie butelkę i mamy swój własny zrobiony płyn do płukania jamy ustnej. Działa antybakteryjnie. Ze względu na właściwości antybakteryjne olejek bergamotowy może przeciwdziałać rozprzestrzenianiu się patogenów, które prowadzą do chorób i dolegliwości układu oddechowego, a więc sprawdzi się w tej sytuacji teraz, kiedy walczymy z różnymi wirusami. Przychodzi wiosna, a więc też jest to przesilenie wiosenne, wzmocni naszą odporność, a więc jest też pomocny przy kaszlu i przeziębieniach. Świetnym sposobem w przypadku jest właśnie jego dyfuzowanie, <coughs> przepraszam bardzo, dyfuzowanie go właśnie rano, włączyć sobie ten dyfuzor na jakieś czterdzieści minut, tak jak mówiłam, do godziny, raz, że będziemy miały chęć do życia, radość nas taką wyzwoli, to jeszcze będzie, będziemy miały to, że przez tą dyfuzję zostaną unieszkodliwione patogeny, które są w powietrzu. A więc mm, warto zaopatrzyć się w olejek z bergamoty. Jest to olejek naprawdę cytrusowy, zapach jest przepiękny i mieć go w swojej kolekcji apteczki domowej, bo naprawdę ma szereg, szereg zastosowań. Ja tu tylko powiedziałam o kilku, a naprawdę jego Działanie, ma wszechstronną moc. Dziękuję Wam serdecznie. Jeżeli podobała Wam się dzisiejsza mini lekcja o olejku eterycznym, daj łapkę w górę i zrób subskrypcję kanału. Z tego będę Wam bardzo wdzięczna i zapraszam do następnego odcinka.